Witam Was serdecznie w imieniu redakcji Motocyklisty. Tym razem prezentujemy Wam Horneta litrowego w wersji S P. A czym tak naprawdę wyróżnia się wersja S P? No to jest głównie poprawiony układ hamulcowy i przód macie od Brembo. No i lepsze zawieszenie w postaci przód macie Showa w pełni regulowany, a tył jest od Öhlinsa. I te zawieszenie naprawdę bardzo dobrze sobie radzi, bo w porównaniu do zwykłej wersji, gdzie mamy takie standardowe zawieszenie, ono jest fajne i do takiego codziennego użytkowania jak najbardziej. Jednak ktoś, kto potrzebuje czegoś do bardziej agresywnej jazdy albo sobie czasami wyskoczyć na tor, no to warto zainwestować w tą wersję. Tym bardziej, że ta wersja kosztuje pięćdziesiąt cztery tysiące. Zwykła niby czterdzieści sześć, ale ja uważam, że tą różnicę warto dopłacić za tą wersję, jeśli ktoś oczywiście może sobie na to pozwolić. Jak widzicie, tutaj jeszcze mamy układ wydechowy akcesoryjny. On już nie jest w tej cenie, czyli w cenie motocykla, za niego trzeba dopłacić, jeśli nie mylę, to około sześciu tysięcy, ale też nawet fajnie wygląda i fajnie brzmi. Obsługa tego motocykla, czyli tutaj przełączniki, wyświetlacz, licznik i to, co wszystko tam się kryje, jest takie standardowe dla Hondy. Macie tryby jazdy, można też samemu sobie coś ustawić. Jest to w miarę proste w obsłudze, można też połączyć z telefonem, chociaż z tym to troszeczkę różnie bywa, ale, ale taka możliwość jest, także też te kierunki nawigacyjne będzie Wam wskazywało. Mamy tu oczywiście standardowy i jedyny prawilny czterocylindrowy piec, który w tej wersji ma sto pięćdziesiąt siedem koni mocy i ponad sto niutonometra. Także fajnie to brzmi, fajnie pracuje, no i ma dobrą kulturę pracy, jak to na Hondę przystało. Jeśli chodzi o komfort podróżowania, no wiecie, no jest to typowy naked, także pozycja jest bardzo wygodna, fajna, szeroka kierownica, wysoko, nie jesteśmy tak pozginani. Wiadomo, nie mamy owiewki, no to jazda przy jakichś tam wyższych prędkościach, czuć te opory powietrza, no ale to normalne, więc nie możemy się czepiać do tego typu motocykla. Co do siedzenia, no jest one fajne, fajnie się prezentuje, jednak jest twardawe, tylko że tak, jak kręcę się tutaj po mieście i robię takie niedalekie przeloty, w żaden sposób mi nie przeszkadza, że jest twarde. Oczywiście pewnie wiecie, jakbym chciał się wybrać w dalszą podróż, wtedy by się odczuło jego dyskomfort, ale biorąc pod uwagę, że jest to motocykl raczej z przeznaczeniem miejskim, Jest jak najbardziej w porządku wszystko. Duży plus za działanie skrzyni biegów, a przede wszystkim quickshiftera, który naprawdę bardzo precyzyjnie i bez żadnych tam większych szarpnięć zmienia biegi. Jest to bardzo płynne, szybkie. A no jakby muszę to wyróżnić z tego względu, że jak wiecie, testujemy wiele różnych motocykli, które w większości już w tej chwili te mają te quickshiftery i różnie to działa, więc tu jest naprawdę bardzo fajnie i czy góra, czy dół, działa to bardzo dobrze. Uważam, że za te pieniądze dostajemy naprawdę bardzo fajny motocykl, bardzo dobrze prowadzący się, hamujący, no i przede wszystkim dający frajdę z jazdy, choć jak wiecie, Honda jest raczej taka umiarkowana w swoich emocjach, jednak można, jeśli ktoś potrafi, wykrzesać z tego motocykla naprawdę dużo, także za tą cenę, czyli te pięćdziesiąt cztery tysiące, uważam, że jest to fajny wybór i warto rozważyć tą propozycję od Hondy. A wydajcie znaka w komentarzach, jak Wam się podoba motocykl, może jesteście użytkownikami, podzielcie się swoimi wrażeniami z jazdy i pamiętajcie, lajkować, subskrybować. Pozdrawiam Was serdecznie.